Ale widzę. O, moi drodzy, serdecznie Was dzisiaj witam. Was uczniowie, rodzice, opiekunowie. Bardzo dużo przyszło dzisiaj absolwentów naszej szkoły, którzy wagarują. No i tutaj znalazły punkt zaczepienia, także witamy serdecznie. W razie czego usprawiedliwię w gimnazjum, że są tutaj. Moi drodzy, no dzisiaj radosny dzień, kalendarzowa wiosna. Niemniej jednak widzimy, że no, na dworze mnóstwo śniegu, także no, dziwna, dziwna ta wiosna, ale mam nadzieję, że dzisiejsza uroczystość bardzo gorąca spowoduje to, że śniegi stopnieją i zobaczymy pierwsze kwiaty, które będą się przebijały. I jak wiecie, z każdą wiosną rodzi się radość, że wkrótce będzie ciepło i za jakieś 2-3 miesiące czekają nas wakacje. Także wszyscy